Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Tak mówi Pan. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. Jest on podobny do dzikiego krzewu na stepie. Nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście. Wybiera miejsca spalone na pustyni, ziemię słoną i bezludną. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi. Nie obawia się, gdy nadejdzie upał, bo zachowa zielone liście. Także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców. Oto Słowo Boże.
Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata. Albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występnych zaginie. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, jeżeli głosi się, że Chrystus zmartwychwstał, to dlaczego twierdzą niektórzy spośród was, że nie ma zmartwychwstania? Jeśli umarli nie zmartwychwstają, to i Chrystus nie zmartwychwstał. A jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest wasza wiara i aż dotąd pozostajecie w waszych grzechach.
Tak więc i ci, co pomarli w Chrystusie, poszli na zatracenie. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie nadzieję pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. Tymczasem jednak Chrystus zmartwychwstał jako pierwociny spośród tych, co pomarli. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus zszedł z 12 na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum Jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz się cieszycie, którzy jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię.
Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Wobec szerzącej się wokół niesprawiedliwości, poczucia krzywdy, wobec szerzącego się zła, którego jesteśmy świadkami na co dzień, często chcielibyśmy wydać sprawiedliwy wyrok i często też zadajemy sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego na naszych oczach tak bardzo zmienia się świat? Dlaczego tak zmieniają się ludzie? Dlaczego tyle zła, niesprawiedliwości, braku zrozumienia, braku szacunku dla osób, które wierzą w Pana Boga, które chcą się modlić, które chcą szerzyć wiarę w Jezusa Chrystusa. My nie chcemy, tak jak niektórzy mówią, żebyśmy zamknęli się w kościołach i w swoich domach i tam się modlili. Naszym obowiązkiem jest to, żeby głosić Słowo Boże słowem i przykładem. Nakaz misyjny przecież jest taki: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Zatem sprawa wiary nie jest naszą prywatną sprawą. My mamy wręcz obowiązek głosić Jezusa Chrystusa. Dlatego nie możemy zamknąć się w kościele. Nie możemy zamknąć się w czterech ścianach naszych mieszkań i po cichutku gdzieś w kąciku się modlić, a wychodząc do świata nie mówić nic o Bogu, nie świadczyć o Nim, nie przyznawać się do tego, że jesteśmy osobami wierzącymi. Najlepiej, gdybyśmy jeszcze schowali wszelkie oznaki świadczące o przynależności do Boga, jak krzyżyki, medaliki, żebyśmy schowali różańce, żeby ktoś nie widział, że się modlimy, na przykład idąc ulicą. Tak, drodzy, nie może być. I tyle też szerzącego się zła, także w naszej ojczyźnie. Zobaczcie, drodzy, że w krótkim odstępie czasu doszło do kolejnego morderstwa kapłana.
Ksiądz wracał na plebanię, został znienacka zaatakowany, skrępowany, zawleczony do piwnicy i bestialsko uduszony. To wszystko się dzieje niestety w naszej ojczyźnie. Niszczone są krzyże, przewracane, profanowane, niszczone przydrożne kapliczki, figury Jezusa Chrystusa i Matki Najświętszej, oblewane fekaliami, niszczone, deptane. Gdzie jest sprawiedliwość, pytamy? Gdzie jest Pan Bóg? Dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź otrzymaliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus mówi do swoich uczniów i do nas, bo przecież my również jesteśmy Jego uczniami. Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Drodzy, czy my mamy odpłacać złem za zło? Czy jeśli ktoś się z nas naśmiewa, ktoś nas lży, ktoś nas lekceważy, ktoś nazywa nas głupimi, bo należymy do Jezusa Chrystusa, czy my mamy złem odpłacać za zło? Czy mamy życzyć komuś źle? Często ludzie mówią albo piszą w internecie: karma wróci. Nie piszcie i nie mówcie tak, drodzy. Po pierwsze, to słowo karma nie wywodzi się z naszej wiary i z naszej religii. Jest to słowo obce dla nas, katolików. I nie życzcie tego nikomu, bo my nie powinniśmy być sędziami. Sędzią będzie dla każdego człowieka Jezus Chrystus. On za wszystko odpłaci. On wszystko rozliczy, bo przecież On nawet ma wszystkie włosy na naszej głowie policzone. Będziemy rozliczeni z każdego naszego czynu, z każdego naszego słowa.
I ci, którzy tutaj na ziemi teraz śmieją się z nas, którzy teraz za nic mają Boga, wiarę, ojczyznę, wartości, tradycje, którzy kpiny sobie sporządzają z tego, również będą rozliczeni. A tym, co my możemy najlepszego zrobić, to się za tych ludzi modlić. To jest nasze dzieło, którego powinniśmy dokonywać. Nie życzyć złego, nie życzyć komuś tego, czego może nam ktoś życzy. Nie odpłacać złem za zło. Jezus mówi dzisiaj, żebyśmy się cieszyli i radowali w owym dniu, bo za to wszystko, za każdą krzywdę, za każdą zniewagę, za każdą niesprawiedliwość, którą tutaj ponosimy na ziemi, odbierzemy nagrodę w niebie. Dlatego pełni radości, tak jak mówi Jezus, żebyśmy się cieszyli. Znośmy w cierpliwości wszystko zło, niesprawiedliwość, to wszystko, co się złego dzieje na świecie i w naszej ojczyźnie. Znośmy to w cierpliwości i w spokoju. To wszystko musi się wydarzyć, ale pamiętajmy, że jest Bóg, jest Jezus Chrystus i to On będzie sprawiedliwym sędzią. Amen.